Już jest nuta? Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Ekipa Zygzak. McLaren. Fajnie.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mam
Pierwsze podstawowe pytanie, po jakiemu ten człowiek nawija? Co to jest? Kto to jest?
szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeans, jak to mówi wujek, ale dupeczka. Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Nie jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, bo ja robię pękę. Nie patrzę na cycki, nie.
Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie?
Ty, kurwa, ale fajny ten, jak se po kole chodzi.
Co powiedziałabyś
Ty, totalnie dobry patent. Tylko chyba tylko na Monster Trucku by to działało. No tak, bo w sumie żadne inne koło nie wystaje. Samochód se jedzie do tyłu, a typ se idzie do przodu. To jest... Zobaczcie, możecie robić ten, możecie robić bieżnię dla bogatych, kurwa. Chuj w jakąś bieżnię, jakąś rolką, co się przesuwa. Chłopie, na Monster Trucku zapierdalasz, nie? To jest dobre.
na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley. Korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, gdy robię se film, wystawiam kolejną fakturę, bo kwit musi się zgadzać jak podatek PIT.
Urząd bierze procent za każdy mój beat.
Jestem fris, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway.
I'm gonna drive it.
Mam mój style, trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mistrz, głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam zygzak, ej, jak zygzak. Jak zygzak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak. Jak w zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie. Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie goni, Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast. Drive it fast, fast, drive it fast, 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 drive it fast, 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 fast.
Mezo przesyła 5 złotych. Wysyłam 5 złotych dla najlepszego streamera i pozdrawiam cały chat. Co jak co, ale ta nuta wygląda gorzej niż barka śpiewana przez Gochę. Nitro, co ty słuchasz? Wchodzę na streama, a tu koncert jakiegoś Jacka Murańskiego u ekipy na kanale. Masakra.
O tak szczerze, <laughs> tak szczerze to w tym teledysku najbardziej mi się podobała Marcysia w spódniczce. Ale tak szczerze, bo tu ta zwrotka Nowciaksa, to jakieś tam snippety były w tym. Oni chyba w tym dokumencie to tam wrzucali. To brzmiało fajnie, coś tam głowa nie jest pusta, a kurwa takie, no nie podoba mi się to, no. Takie no. Tak szczerze to myślałem, że będzie jak oni sobie to nawijali, bo no miałem taką niechlubną historię, że parę dni z rzędu przeglądałem TikToka i ogólnie bardzo dużo osób nagrywało do tego, bo jak masz te dla ciebie tam, nie? Na stronie głównej, nie wiem, od czego to zależy, bo tak jak mówię, ja nie jestem jakiś bardzo into TikTok, to bardzo, bardzo często był często wykorzystywany ten fragment do tego, żeby tam ludzie coś pod to nagrywali, jakieś wideo. I mówię, kurwa, ma potencjał, nie? Czekam, aż wyjdzie. Ale mi to tak szczerze to dosłownie nic nie siedzi, nie? Ten pierwszy ziomek to ja nie rozumiem, co on nawija.
I mi się wydaje, że ja go kurwa skądś kojarzę. Wydaje mi się, że on jest wiecznie skipowany u mnie na tym. On nie ma jakiejś takiej nuty, coś tam feta, feta, jak rakieta, etykieta, coś takiego? To jest to? Bo mi tak z głosu pod to pasuje. A, to jest to. No, więc ja nie przepadam za twórczością, a w tej nucie go nie rozumiem. I ten beat też mi nie siedzi i w sumie nic mi nie siedzi w tej nucie. Totalnie nic mi nie siedzi. Ale widzicie, jedno można powiedzieć, ta płyta na pewno jest różnorodna pod tym względem, że tam, jakkolwiek to brzmi, ale jeśli chodzi o te piosenki, to co oni wypuszczają, to każda jest inna, dosłownie każda jest inna, nie? Więc komuś się będzie coś takiego podobać, komuś się będzie chill podobał, ktoś będzie zajebiście słuchał, a ktoś coś innego, nie? Więc no, to tak kurwa, takie totalne nie ten. I tak moje mniemanie jest, nie?
Dawid przesyła 5 złotych.
Mhm.
Nitro, wiesz może, co się stało, że Isamu na swoim FB napisał teraz, że już nigdy nie zawalcz dla famy.
Wiem. Wiem, tylko widzisz, tylko że to jest.